Witam wszystkich w tym paskudnym dniu. Proszę bardzo, oto wyniki dzisiejszego głosowania, jeśli chodzi o wprowadzenie, a raczej y, usunięcie artykułu trzynastego z dyrektywy o potocznej nazwie Acta dwa zero. Niestety trzysta dwanaście osób było za usunięciem artykułu, natomiast trzysta siedemnaście nie było, co oznacza, że Acta dwa wejdzie w życie. No cóż, mogę powiedzieć. Przegraliśmy. Przegraliśmy i ja chciałbym teraz y, ponownie usłyszeć od tych y, wielkich mądralińskich, którzy twierdzili, że Acta dwa zero? Nie, nie ma opcji, żeby to weszło, a w życiu to nie wejdzie. Czyżby? Czyżby to nie wejdzie? No to w takim razie wytłumacz mi, człowieku, jeden z drugim, co to jest. Dlaczego to w ogóle istnieje? Nie jest to tak nierealne, że przecież umyślnie politycy nie zakazali, nie, nie zrobiliby nam takiego kołchozu? Nie wprowadziliby nam cenzury? To co to kurwa jest? Wytłumacz mi to. Jeden z drugim. A, no tak, zapomniałem. Przecież ludzie w internecie uwielbiają sobie poszczekać i się naj, najbardziej wymądrzać w momencie, kiedy w dupie byli, gówno widzieli. Co nie? Ja od ośmiu miesięcy mówiłem, tłumaczyłem, że to jest syf. Ostrzegałem, a ludzie co? Nie. Przecież to nie wejdzie. Przecież to nie, nie ma żadnego zagrożenia. Mhm. No. To ja chętnie zobaczę wasze y, to nie ma żadnego zagrożenia. Pięć głosów, panie i panowie. Pięć głosów zabrakło, aby pozbyć się tego gówna. Natomiast chyba nie myślicie, że wszyscy polscy po, yy, politycy głosowali przeciw. Oj, nie, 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 nie. Panie i panowie, oto lista wstydu. I ojej, cóż ja tutaj znajdę? Siedmiu z nich jest z P O. Siedmiu ludzi z P O głosowało za dyrektywą. Hmm. To, to warto przypomnieć, że jeszcze kilka dni temu P O Wielce grzało, że nie będzie za wprowadzeniem artykułu trzynastego, w ogóle za, za czymkolwiek związanym z aktą. Znaczy potocznie z aktą, bo tak naprawdę to się nazywa epika. Ale to trzeba ludziom przypominać. No i tak czy inaczej. Tak? Siedmiu posłów zagłosowało za, a pięć głosów brakowało, żeby się pozbyć tego syfu. Możecie tym ludziom podziękować w takim razie. Tadeusz Zwiefka, Bogdan Zdrojewski, Barbara Kudrycka, Agnieszka Kozłowska-Rajewicz, Julia Pitera, <laughs> Danuta Hübner, Marek Plura i Kazimierz Ujazdowski z Niezrzeszonych. Pamiętajcie o tych nazwiskach w momencie, gdy nadejdą następne wybory. Dzięki tym ludziom e, będziemy mieli kołchoz w internecie, więc no, zaklaszczmy razem. Zaklaszczmy. Tak, ale to nie jedyna rzecz, nie jedyny problem, jaki się z tym wszystkim wiąże, ponieważ e, tak jak gruchnęła ta informacja, że akta przeszła, że akta została przegłosowana i tak dalej, to w Polsce jak w lesie nic się nie zmieniło. Absolutnie nic. Ludzie dalej mają to w dupie, ludzie dalej to bagatelizują. Mało tego, niektórzy nawet chcą, żeby wypieprzyć e, większość e, widzialnego internetu. Bo dla nich to nie jest problem. Yy, oni to tłumaczą egoistycznymi pobudkami na zasadzie, no w sumie to ja i tak z tego nie korzystam, więc wszyscy mogą mieć yy, z tego powodu przerąbane. Mhm. No to jeden z drugim yy, gratuluję podejścia do życia. Jednakże jest jeszcze coś. Moi drodzy, to. To jest protest przeciwko Acta dwa w Gdańsku, na którą oczywiście się spóźniłem, no bo jakby, że inaczej, ja muszę się zawsze spóźnić. Jednakże To, co mnie najbardziej rozwaliło, jeśli chodzi o ten protest. Od jakiego czasu jest trąbione, żeby działać, żeby mobilizować się, żeby protestować, żeby sprzeciwiać się akcie i jakiejkolwiek cenzurze? No niecały rok. A wiecie, ile było ludzi na proteście w Gdańsku? Bo sobie policzyłem. pięćdziesiąt sześć osób, z czego najprawdopodobniej część z nich to byli zwykli przechodnie oraz gapie. I teraz miałem to, co zaraz powiem, już nagrać właściwie w momencie, gdy wróciłem do domu już po tych protestach, ale dałem sobie spokój, powiedziałem sobie nie, poczekamy na, na wyniki Europarlamentu, może nie będę musiał y, się produkować, może, może faktycznie nie będzie sprawy, to gówno nie przejdzie, będziemy mieli święty spokój. Ale jak widać, e, głosowanie przeszło nie po naszej myśli, więc nie mam żadnych oporów, aby się wstrzymywać. Jeżeli w taki sposób wam zależy na wolności internetu, żeby nikt, żaden tłusty polityk nie kładł swoich parchatych łap na naszej wolności w necie, to wiecie co? W sumie nawet się cieszę, że ta akta została przegłosowana. Z dwóch powodów. Po pierwsze, nawet, nawet mi lżej, że nareszcie zakończył się ten okres wyczekiwania, że nareszcie wiem, na czym ja stoję, że już po prostu będę miał z głowy nieprzespane z nerwów noce, bo, bo, bo będę się zastanawiał, a czy to wejdzie, czy to nie wejdzie i nie będę skupiony. Teraz po prostu wiem, że mamy wszyscy przejebane. Teraz przynajmniej o tym wiem, więc nie muszę zgadywać, gdybać, więc nie muszę się denerwować. Bo znam swój los. To pierwsza sprawa. A druga sprawa, no mówię, yy, w pewien sposób nawet cieszę się, że ta akta yy, wejdzie. Bo jeżeli z takim entuzjazmem podchodzicie do walki o swoją wolność, no to wy po prostu zasługujecie na, na cenzurę w mordę.
Bo wy myślicie, że o, napiszę pod y, filmem informacyjnym, na przykład pod moim filmem, hashtag StopActa dwa, o, jaki ze mnie kurwa wojownik, y, o, wojownik o wolność, po prostu narobiłem się. Jeżeli ty tak naprawdę myślisz, jeżeli ty serio wierzysz w to, że takim gówno wpisem jesteś w stanie cokolwiek zrobić, to jebnij się w ten pusty łeb, w tej chwili mnie odsubskrybuj i nigdy kurwa więcej nie pokazuj mi się na oczy czy na moich live'ach, bo takiego tałatajstwa tempoty skończonej nie mam zamiaru tutaj trzymać ani hodować. Miałem nadzieję, że jak będę się produkować non-stop, będę nagłaśniał o tym, zresztą nie tylko ja, ale też i inni, na przykład Karioner też nagłaśniał tą sprawę, Ator też nagłaśniał, nagłaśniał sprawę, Spysiński nawet nagłaśniał sprawę, swojego czasu jeszcze Boxdel, D J Palasite, Kikual, Świeżak i ostatnio jeszcze Macios. Miałem nadzieję, że w momencie, kiedy ludzie zaczną po prostu co chwila non-stop wałkować ten temat, cały czas go nagłaśniać, to wyjdzie kurwa więcej osób niż pięćdziesiąt sześć osób w Gdańsku. Kiedy później się okazało, że tak naprawdę część z nich to nawet nie byli gdańszczanie, bo przyjeżdżali na przykład z Sopotu, z Gdyni, z Malborka. pięćdziesiąt sześć osób, ale spokojnie, w innych miastach nie było nic lepiej. W Warszawie około stu pięćdziesięciu osób było, w Kielcach stuwa. O czym my kurwa rozmawiamy? O czym my mamy tutaj rozmawiać, skoro jedyne co politycy widzą, to małą, nędzną grupkę drących mordy zjebów z transparentami, których kurwa nawet sami nie rozumiecie, bo zgaduję, że nikt z was, albo mało kto, nawet ruszył swoje tłuste dupsko i przeczytał tą pierdoloną ustawę, tak? Jeżeli z takim podejściem walczycie o swoje prawa, to mam nadzieję, że w momencie, kiedy skończy się ten dwuletni okres przygotowawczy, bo pamiętajcie, przegłosowanie yy, Akty dwa nie oznacza od razu wprowadzenia te, yy, tych, tych wszystkich artykułów w życie. Kraje członkowskie muszą się dostosować do tego. Mają na to dwa lata albo do dwóch lat, już nie pamiętam, nieważne, tak czy inaczej.
To mam nadzieję, że za te dwa lata zobaczę, jak będziecie ryczeć, bo czegoś nie będziecie mogli napisać, że czegoś nie będziecie mogli wpisać, znaleźć, podlinkować, stworzyć. Bo mówię, ja przez tą akcję, przez tą sprawę po prostu mi tak się szargały nerwy, tak mi się zdrowie zjebało. W sumie nawet zgaduję, że nie tylko mi. I przez całe te nagłaśnianie, jedyna nagroda, jaka mnie czekała, to pięćdziesiąt sześć osób na protestach. Aha. Wiecie, mój film informacyjny o akcie, ten ostatni, ma chyba około piętnastu tysięcy wyświetleń. Jak się okazało, to nawet połowa z tych wyświetleń nie miała odzwierciedlenia, jeśli chodzi o obecność ludzi na protestach w całym kraju. Jak nas łącznie na cały kraj wyszło trzy tysiące, to to jest optymistyczne podejście. Kiedy to na przykład w Niemczech prawie dwieście tysięcy ludzi wyszło na ulicę. I wiecie, jeszcze jedno. Mi już po prostu nie zależy. Już mi autentycznie nie zależy. Moje, moje podejście byłoby zdecydowanie inne, jakby okej, yy, europarlamentarzyści wzięli i przegłosowali aktę. Ale walczyliśmy. I moje podejście byłoby wtedy zupełnie inne, na zasadzie, że okej, przegraliśmy to, ale nie poddawajmy się, jeszcze coś się wymyśli, jeszcze coś y, damy radę zrobić, może, może uda nam się zminimalizować y, straty albo coś, bo jakbym po prostu widział, że wam zależy, że ludziom zależy, to, to mi też by zależało, ale w momencie, kiedy ja przykładowo widzę i słyszę na przykład pod wpisem przypominającym wam o protestach, no, u mnie są, ale się źle czuję i nie będę.
No, chciałbym zapierdalać na protest, ale nie mam jak dojechać. Za daleko. Niestety, ale kibicuję wam. Za daleko. Nie chce mi się, niech banują internet. W moim mieście nie ma, więc nie mogę przyjść. A ja mam na to wyjebane. To wiecie co? To ja też mam wyjebane. Z tą jednak różnicą, że yy, ja za tym nie będę ryczał. To wy będziecie akurat ryczeć, bo ja akurat sobie spokojnie poradzę. Ja nie jestem jakąś łajzą, która yy, yy, będzie rozpaczać. Ale zgaduję, że wy będziecie rozpaczać. I mam szczerą nadzieję, szczerą i złośliwą nadzieję, że przez to, jak wy się zachowaliście, bo mówię, pokładałem w was nadzieję. Autentycznie. Miałem nadzieję, że wam też zależy. Mam po prostu nadzieję, że odczujecie na własnej skórze, z czym ta dyrektywa się wiąże. I jeśli będą w przyszłości jakiekolwiek akcje, jeżeli będą jakiekolwiek protesty w tej sprawie, bo ja już widzę, że przykładowo ludzie z Stop Acta dwa zero się mobilizują. Ja im osobiście kibicuję, ale sam już, już nie, nie dołożę cegiełki do tego. Ja już mam po prostu dość. Ja dostałem wystarczający dowód na to, jak ludzie są waleczni. Nie to, co przykładowo w dwa tysiące dwunastym roku, kiedy wtedy się protestowało przeciwko akcie dwa, yy, przeciwko pierwszej akcie. Na ulicach były tysiące, jeśli nie dziesiątki tysięcy ludzi, bo ludziom zależało. A teraz co się zmieniło? Nie mam pojęcia i szczerze wali mnie to. Więc jeszcze raz, w momencie, kiedy cokolwiek będzie robione, jakikolwiek będzie protest, e, na mnie już nie liczcie. Tak jak ja liczyłem na was, tak teraz wy nie będziecie liczyć na mnie. I jeżeli ciebie autentycznie zabolała dupa po tych słowach, to mówię serio, odsubskrybuj ten kanał i nigdy więcej mi się na oczy nie, po-, nie pojawiaj.
Wielki wojowniku przez klawiaturę piszący. <laughs> Jak ja czytałem co po niektóre komentarze pod moim filmem informacyjnym odnośnie Akty dwa, to po prostu śmiać mi się chciało. O, nie, nie odbiorą nam internetu po moim trupie. Serio? No to śmiało. Otwieraj okno i skacz. Bo właśnie to zrobili.